Prezydent Nowego Sącza Ludomir Handzel chce, aby mieszkańcy w referendum wypowiedzieli się, czy chcą, aby w mieście powstała spalarnia śmieci. Spalarnia jest planowana w centrum miasta przy ulicy dwudziestego dziewiątego listopada i chce ją wybudować prywatny inwestor, czyli firma Newag. Temat budzi wiele kontrowersji i zdecydowany sprzeciw części mieszkańców, którzy założyli grupę STOP Spalarni w Nowym Sączu.
Zwracam się do Państwa radnych Królewskiego Miasta Nowego Sącza z prośbą o rozważenie możliwości wystąpienia przez Radę Miasta Nowego Sącza z inicjatywą przeprowadzenia referendum lokalnego w sprawie zasadności powstania na terenie Nowego Sącza instalacji termicznego przetwarzania odpadów. Alternatywą oczywiście jest utworzenie nowego składowiska odpadów. Takie zapytanie skierowałem do przewodniczących zarządów osiedli lub wywożenie naszych odpadów do innych jednostek w Polsce. Zwiększy to oczywiście kilkukrotnie koszty zbierania i przetwarzania odpadów, ale mieszkańcy mogą taką decyzję podjąć.
Prezydent, choć z dużym opóźnieniem, uznał rekomendacje radnych PiS, by zasięgnąć opinii mieszkańców. Mówił podczas sesji radny Wojciech Piech. Kolejnym krokiem według radnego powinno być uchylenie projektu uchwały zmieniającego plan zagospodarowania przestrzennego, który został przyjęty bez wcześniejszych konsultacji z mieszkańcami. Radny zwrócił także uwagę na to, że budowa spalarni odpadów przedstawiana jest jako jedyna alternatywa dla Nowego Sącza.
Zagraża nam apokaliptyczna wizja zamkniętego składowiska, cytuję, za trzy, może pięć lat, że zagraża nam drastyczny wzrost cen, bo być może przyjdzie nam wywozić odpady do innych, na inne składowiska albo innych spalarni, o ile nie zdecydujemy się na budowę przez prywatnego inwestora gigantycznej spalarni śmieci.
Bo w publicznej dyskusji brakło informacji, w jaki sposób będzie funkcjonować składowisko odpadów, gdy zostanie wybudowana spalarnia, bo odpady, których nie da się spalić, będą musiały gdzieś być składowane. Nie wiadomo także, jak instalacja wpłynie na miejskie spółki.
Sprawą, która powinna być położona również do publicznej dyskusji, to są warunki prawne i ekonomiczne dla samorządu, proszę Państwa. Ja byłem tym radnym, który głosował przeciwko sprzedaży udziałom, udziałów sądeckich wodociągów, a sytuacja M P C U oraz spółki Nowa również zostanie wzruszona z ewentualnym, prawda, tutaj z ewentualnymi decyzjami.
I jak mówił radny Józef Hojnor, mieszkańcy powinni mieć pełną wiedzę na temat funkcjonowania takich instalacji, zanim zostanie ogłoszone referendum.
Teraz czas, proszę Państwa, po wypowiedziach e, tych, którzy się na tym znają, aby mieszkańcy miasta Nowego Sącza i Rada Miasta mogła się zapoznać, uwaga, z opiniami naukowymi dotyczącymi skutków oddziaływania takich instalacji na zdrowie i życie mieszkańców.
Pismo prezydenta w sprawie referendum trafiło do radnych i to oni zadecydują, czy i kiedy się odbędzie.